Wichrowe Wzgórze to turecki serial opowiadający o nieoczekiwanym spotkaniu Zeynep i Halila, dwojga ludzi pochodzących z zupełnie różnych światów. Pełna emocji telenowela łączy w sobie miłość, nienawiść i pragnienie zemsty, wciągając widzów od pierwszych minut w ten intrygujący świat bohaterów. Już teraz możesz sprawdzić, co wydarzy się w odcinku trzysta trzynaście, który zostanie wyemitowany ósmego grudnia w T V Scoop pierwszym. O czym jest serial Wichrowe Wzgórze? Wichrowe Wzgórze to turecki serial, który podbił serca polskich widzów. Opowiada historię Zeynep, dziewczyny wychowanej w luksusie i dostatku, oraz Halila, który od dzieciństwa zmagał się z bolesnymi tragediami. Halil nosi w sobie głęboko zakorzenioną nienawiść i pragnienie zemsty na ludziach odpowiedzialnych za śmierć jego rodziców. Gdy odkrywa, że Zeynep pochodzi z rodziny, której nienawidzi, między nimi rodzi się napięcie i konflikty. Czy ich miłość przetrwa próbę czasu i przeciwności losu? Czy Halil zdoła porzucić chęć zemsty i otworzyć serce na uczucie, które niespodziewanie wkroczyło w jego życie? Odpowiedzi na te pytania poznają widzowie, śledząc kolejne odcinki tej pełnej emocji telenoweli Wichrowe Wzgórze, gdzie serial szybko zdobył serca widzów i stał się jedną z najchętniej oglądanych tureckich telenowel w Polsce. Emitowany jest od poniedziałku do piątku o godzina czternastej na T V P jeden. Wszystkie odcinki można śledzić na platformie T V P V O D. Wichrowe Wzgórze, streszczenie odcinków. trzysta trzynaście poniedziałek, ósmego grudnia. Wszyscy dochodzą do wniosku, że Umut odzyskał pamięć i udaje amnezję, więc Kumri postanawia przyjąć jego oświadczyny. Gdy wychodzi na jaw, że kłamał, zmusza go do natychmiastowego wycofania skargi przeciwko Selmie. Zeynep okropnie cierpi z powodu aresztowania matki, a Halil ją pociesza. Tulay twierdzi, że jest niewinna i ktoś ją wrabia. Gulan jest wciąż załamana po stracie dziecka. Zumrut ją pociesza na swój sposób. Songul odwiedza Tulay w więzieniu, żeby z niej szydzić.